Nagram zaraz.
Idziemy do kuchni trochę. Cześć, siemanko, witamy. Sobota. Ogień na tłokach, tu kapusta, tu pieczareczki. Co my dzisiaj gotujemy? Chyba będą lazanki. Dobrze mówię?
Łazanki z pieczarkami.
To łazanki z pieczarkami, nie? No to ja nie wiem, co to może być.
Krokiety, kurwa.
A, krokiety! Właśnie, dzisiaj krokiety. Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, te krokieciki od dawna za nami już chodziły, więc no kurczę, będzie dobrze. Kuchnia mała, okna zaparowały, ale już wszystko, wentylacja jest włączona. A ja mam jeszcze szczawióweczkę z wczoraj, przepyszną mama zrobiła. Zaraz sobie odgrzeję. Na dworzu zimno. Zimno czy nie zimno? Byłaś na spacerku dzisiaj czy nie?
Kto?
No chyba nie ja.
Przecież chyba w pracy byłam, nie? To jak?
A
Przez niebo leciałam?
i o której miałaś pociąg?
Jak mogłam nie być? 9:24.
Z czwartego?
Tak.
A widzisz, to dobrze cię poinstruowałem. No. Dzieciątko, zobaczymy, co dzieciątko porabia. O, już uciekło. Idziemy zobaczyć, co dziewczyny robią. Ojejciu, jak wpadła, słuchajcie. Ojej, kto to jest dobry?
Dzień dobry.
Dzień dobry, serduszko moje piękne. A kto tak pięknie wygląda dzisiaj? Kto to?
Ty zamiast zupę jeść, to ciastka i te jogurty się zapychasz.
Baba Jędzia?
Gdzie to było? Gdzie to było u siatki takie?
Kto to?
Włącz ogrzewanie, bo tu zimno. Gdzie to było?
No bo mieszkanie było wietrzone, jak byliśmy na spacerku.
Gdzie to było? O Jezu.
Och, te ząbki. <laughs>
Na żywo Radek jedzie.
O, cyk, drzwi się
Kasuj to, bo ja cię zaraz...
No ale to na żywo to się już nie da usunąć.
Tak. O, uch, to tatulku piękny. Tati, tati, bądź dzień dobry wszystkim. Och, tak. Choć wróciłam ze spacierku, taki fajny plusiaczek mam. Choć teraz odpocznę chwilkę sobie, ogrzeję się, najem.
Mamusia da jeść.
Ciciolka dostanę, powiedz. Później, o, bekło się, pięknie, ładnie. Teraz drugiego cycusia. I później cio? Siesta, siesta poobiednia.
Zabawa! Zabawa!
I będziemy malować boksik.
Tak?
A w międzyczasie będziemy zaglądać do kuchni, bo dzisiaj krokiety.
Dzisiaj są krokiety. Ja myślałem, że łazanki, a to krokiety.
A ja muszę zupkę zjeść.
O, zupkę. Danusia się rozwija pięknie, jest bardzo długa.
Długa noc, ty i ja więcej nic.
Uch, tu kochane nasze. A ku, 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 ku. A dzień dobry.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Za chwilę wracamy. Krokiety krokietami. O, a dzisiaj rządzi. A, czyli tak, wywar już mamy. Sikala fon fofle ala. O Jezu, jakie piękne. Ja zawsze się zastanawiałem, ktokolwiek robi. One są cienkie jak papier. To jest coś wspaniałego. Ja wam powiem szczerze, że ciężko <clears throat> zrobić naleśniki na cienkim cieście. Jej, żeby były tak pyszne. Ali, to wyszło nawet naprawdę dobrze. O,
Nie podlizuj się.
nie podlizuj się, mówi farsz. No ja jeszcze do tego sos zrobię, bo to każdy osobno ze względu na to, że Ala jeszcze karmi piersią, prawda?
Tak jest, zgadza się.
No, zgadza się, no. Ale przepięknie one wyglądają. A gdzie baba Jędza?
Ja podjadałam, podjadałam, podjadałam.
Podjadała się.
Już się najadłam.
Ja też zaraz powiem wam szczerze, że będę podjadał. Albo i Bóg wie co jeszcze.
Och.
Och!
Ach, uch, ech, ich.
Ale zapachy. Się wygiąłem jak paragraf. Ala tutaj pięknie, o, sikala fon fufle, voilà. Dzieciątko nasze śpi. Ja
Chwila dla siebie, juhu!
chwila dla siebie, no juhu. Dzisiaj byliśmy chwilę na spacerku, ale jest dosyć zimno. Pokazałbym wam, jaka jest pogoda, ale nie chce mi się otwierać okna. Ile naleśników wyjdzie, tych krokietów?
Nie wiem, Mino.
Nic nie wiesz.
Nie.
No i dobra, ile by nie wyszło.
Ile by nie wyszło, będzie dobrze.
Cyk, zaraz przyjdzie babka, to zobaczymy, co tam babka ma do powiedzenia. Ja się spytam, jak synowa, zdaje egzamin czy nie, jak myślisz?
Nie rób mi przypału. <laughs>
<laughs> Ale jak ci się współpracuje z Baba Jędzo?
Spoko, może być. Może być, nie jest źle, no.
Może być, nie?
Może być.
No. Ale to ja mam wrażenie, jakby to robiła od zawsze.
Nie no, jak.
Dzisiaj mi powiedziała, że całą ciążę cię prosiła po ten... Ja nienawidzę smażyć naleśników.
No.
No.
Wstyd.
Ja wiele rzeczy nienawidzę, choćby nawet masaż. Ojej.
O, a ja uwielbiam być masowana.
O. Uwielbiam być masowany.
Mm.
Ale próbowałaś tego?
No jak, nie mówię ci, że co chwilę podjadam.
Tak? To widzisz, na czym polega gotowanie. Zanim ugotujesz i chcesz podawać, to już jesteś najedzona albo najedzony, tak jak w moim przypadku. Jak gotuję, to na przykład tu spróbuję, tu skosztuję i w ogóle.
Co twoja ma sąsiada zaprasza?
No ty, coś jest na rzeczy, zaraz będę wiedział, zaraz będę wiedział. Jest, kalafon, fufle, voilà. Trochę tej oliwy z oliwy. Trzeba dać, żeby... Są sprawdzone patelnie, więc to już jest wszystko cyk kalafon. Fachową ręką cyk, o. Rozlewamy. Cienki placuszek elegancko dookoła. Cyk, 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 cyk. Polejemy, o. Cyk kalafon, fufle, voilà. Merci beaucoup. Chudemo. <laughs> I tak to właśnie się smaży. Jak to miniu?
A dobrze, dziękuję.
Nie bój się, nie bój się.
Ale ty brudny jesteś.
Gdzie? Okurzony.
No? Co to taki?
Okurzony jestem trochę.
Jadłeś znowu na łóżku.
Jadłem na łóżku chrupki, chipsy, kurczę, oglądam, analizuję. O, super fajnie. Jak się nie da, jak się da, tylko trzeba chcieć.
Au!
Au! A gdzie baba Jędza?
Zapalić poszła na zewnątrz.
Poszła zapalić albo już ze sąsiadem.
A możliwe, właśnie o co chodzi z tym?
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Zaraz zobaczymy. Gdzie zaginęłaś w akcji? W sklepie byłem. Też tam gada tak. Chodź, zobacz, czy te naleśniki dobrze się pieką.
No i dobrze, co?
Ale zobacz, czy dobra grubość.
Bardzo dobrze. No cienkość na pół tego. Daj mi telefon.
Jaki telefon? O, telefon.
No otwórz teraz szerzej ty.
Czyli pochwała jest. Ale piękny ten naleśnik.
Raz źle zrobi, drugi raz lepiej.
Cyk, pach, cyk, <laughs> ale jak zawodowiec mój aniołek. <laughs> Jak fajnie to zrobiła, cyk, ja to mówię, ona pach, pach, pach.
Tak?
No.
<laughs>
Nie o to chodzi właśnie. Dokąd pani dzwoni?
Weź przestań.
No idź.
Wszyscy zajęci.
Wszyscy święci balują w niebie.
Nie mają kurwa czasu.
Złoty sypie się kurz.
Na spacerek idziesz po obiadku?
Ja?
No nie, chyba nie ja.
Gdzie pani?
Byłam w pracy od rana. Wróciłam, przy garach stoję, jeszcze spacerki. Nie odbieram.
Ty teraz,
Chyba że z sąsiadem.
żeby było prawda i wszystko, to ty stoisz koło garów. Ala stoi przy garach.
Ale to teraz, ale wcześniej.
Halo, cicho.
<laughs> Cicho to jest wjeździe.
Gdzie?
Mhm.
Co to?
Halo? Tutaj o.
No dzień dobry, cześć.
A to dłuższa rozmowa.
Cześć, mamo.
Tutaj królowa Elżbieta na linii, to nie będziemy przeszkadzać.
O.
Poszykuj się, bo cię nagrywam.
Przepięknie to wygląda.
Jak zwykle.
Kurczę, kroki, chciki, cysikalafon.
Ten jak
To jaki tytuł będzie tego filmiku?
Słucham?
mnie przyciął.
O, podział obo...
Jaki tytuł będzie tego filmiku, się pytam. Moja synowa.
Książę w swoim domu. Czyli kobiety mają zajęcie, jedna pranie, druga gotowanie, a książę opiekowaniem się córki, która teraz śpi. O. No i tak właśnie trzeba funkcjonować. Podział obowiązków musi być. Ja załatwiłem pewne sprawy na mieście.
Pewne.
Pewne sprawy.
<laughs> Ja to zawsze wzywałem.
Tak, pewne sprawy na mieście załatwiłem.
Ja. Z pewnymi ludźmi.
Z pewnymi ludźmi, tak.
Ja.
Zgodzi się pani mamo? Nie odzywa się, bo jest zła na mnie.
Za co?
A co ja wiem?
Coś nabroił.
No coś tam nabroniły pewnie. Nie chcę powiedzieć co. Ale my się dowiemy.
Co Radosław zrobił, proszę pani?
A on
Co?
dla mnie nic.
Aha.
Aha, no to wszystko jest okej, no.
To co mówi, że ta ma obrażona?
No nie, bo ja do niej mówię, ona się nie odzywa. No ale mniejsza o większość.
Może słuch?
Trzy osoby, a może słuch? Laryngolog? Laryngolog? Zapisać to do tego?
Ty, synowa przyszła, nie mów, że ja głucha. Laryngolog mi niepotrzebny.
Aha, <laughs> laryngolog. Laryngolog.
Ja się tylko martwię.
No słuchaj, no
Ja się troszczę.
No.
kobieta 60, prawie 70 lat.
Lat. Ja się troszczę o mamę.
No.
Czy nie głucha, czy nie ten.
No.
Trzeba profilaktycznie robić badania.
A w rzeczywistości
I cholesterol za duży. W rzeczywistości, w rzeczywistości.
to stara, nie słuchaj, co się ludzie mówią.
W rzeczywistości jest tak, że no niestety cholesterol za duży, 94 kg, a wzrostu tyle co w kapeluszu.
Ja słucham. 1,50 m.
1,50 m.
Ja słucham.
7. No.
Ja słucham. Bo zapominam. A to jest różnica.
Ja zaraz będę jadł, słuchajcie, ja będę jadł, a zaraz zobaczę, co robi jeszcze moja córka.
Jak będziesz jadł? Gdzie to było? Gdzie to było?
O. A kuku.
Gdzie to było?
Babcia się zajmuje wnusią, mama już tutaj,
Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było?
a ja lecę.
Gdzie to było? Gdzie to było?
Przymknę trochę to okno, bo zimno. Krokiety są, farszu trochę zostało, ja wiem, co z nim zrobić, zaraz go skonsumuję. No i po tym obiadku lecimy na spacerek, ze spacerku coś wam tam jeszcze nagramy, porozmawiamy. No i będzie dobrze.